Pytanie takie dosyć częste. Ludzie mnie się pytają, a gdzie twoje ptaki zimują? Gdzie je trzymasz zimą? No gdzie? No na dworze, no gdzie mam trzymać? Nie będę wszystkich ptaków przecież w domu trzymał, nie? To są ptaki dzikie, wpół dzikie, no tak bym powiedział. One żyją w naturze też, w takich e, różnych warunkach zimowych i, i nie tylko. Tak więc e, najlepszym dla nich miejscem jest oczywiście woliera zewnętrzna. Nawet w taką temperaturę niską jak dzisiaj, minus dwadzieścia trzy było w nocy. Ale to opowiem w tym odcinku. Zapraszam. Palcik. Dzisiaj taki zimowy dzień. Mamy minus dwadzieścia stopni. I chciałbym wam mniej więcej powiedzieć, jak się zabezpieczyć. Znaczy ptaki zabezpieczyć przed zimnem. Ja mam ptaki w nowych wolierach, bo wolieroboksach. No, trzeba będzie się drzeć japę, nie zagłuszać. Eee, to no ogólnie nie, nic skomplikowanego, ale trzeba uważać. Jak przy takich niskich temperaturach, jak ptaki siedzą. Najważniejsze, że nie wieje. To, że jeszcze tam mróz jest, to jeszcze pal licho. Jak zobaczycie, trochę nieposprzątane, bo wszystko przymarza. Jest tak zimno chyba no już od tygodnia. Znaczy od tygodnia gdzieś tam było około minus dziesięć, około minus pięć. Wszystko przymarza, a teraz od wczoraj było minus dwadzieścia. No i jak się do tego przygotować? Im wcześniej, tym lepiej. Ogólnie ptakom lepiej jest podwyższyć kondycję już zawczasu. Ja też to zacząłem je karmić do pełna, znaczy u mnie jedzą do pełna i tak, bo siedzą ee, na krótko. Teraz w stanie spoczynku są. Nie latam z nimi. Tak więc mi jest łatwiej trochę utrzymać je w wysokiej kondycji, ale mimo wszystko przygotowuję, daję im więcej jedzenia. Tak jak dawałem codziennie po trzy. Po trzy kurczaki mniejszym. Yy, jak na przykład Cześkowi trzy kurczaki dawałem, to teraz daję cztery, pięć. I to w ciągu dnia, nie zostawiam na noc. Staram się nie zostawiać na noc, bo to i tak zamarznie. Eee, w taki sposób, no akurat rzucam im tutaj. On sobie tam zje po skubie. Eee, no i tak, mógłbym po, powinienem, mógłbym dać gołębia jakiegoś przepiórkę, no ale nie mam na tą chwilę. To na tych kurczakach trochę ciężko jest utrzymać wyższą wagę. Eee, znaczy ciężko, no ciężko, po prostu trzeba karmić naprawdę do pełna, nie? Rzucać, dawać im do pełna, żeby one zjadały wszystko. Pilnować, jeżeli nie zjadają za jednym razem, to wtedy ee, dwa razy karmię ptaki w ciągu dnia. Jeżeli była taka sytuacja, akurat u mnie nie ma problemu. Jedzą wszystko na raz. Chodź miska tutaj. Misce rzucę też.
No, miska zjesz? Miska cztery zostaje, miska i tak jest duża. Akurat jastrzębie są chyba najbardziej odporne na te niskie temperatury i sobie nie robią, a samica to już w ogóle. No, powiem wam, że tak jak jadła trzy kurczaki, dwa kurczaki, gdzie reszta je po trzy, cztery, to ona dalej je cztery, trzy, bo, bo jej to nie robi za bardzo, nie? Niska temperatura. Tu mam rarożki. Kurde, zobaczcie, śniegu nie odśnieżyłem i teraz, żeby to jak przymarzło, żebym drzwi nie wyłamał, to nie będę tego otwierał, po prostu rzucam przez szparkę tutaj. Ja sobie muszę was postawić. Gdzie ty jesteś, rarożek? Chodź. Kurczaczka dla ciebie. Cztery kurczaczki. No. Tu też temu trzeba rzucić cztery. Też nie otworzę akurat. Cztery kurczaczki. Cia, patrz. Oj. Spadło, nie dosięgnie. Zaraz będę musiał poprawić tego kurczaka. Eee, jest tak, jak ptaki nie zjedzą, to muszę to zabrać. Później będę musiał wejść do woliery tak czy inaczej. Odśnieżyć i zabrać tego kurczaka, żeby czasami zimnego, zamrożonego nie zjadły, nie? Więc to też jest problem, nie? Jeżeli ptaki są w wysokiej kondycji, to raczej nie ma problemu. Bardziej delikatne, tak jak ee, wędrowna. Tu mam wędrowną, akurat siedzi też. Ona w miarę dobrze tą wysoką kondycję ma. Utrzymuje, po prostu dostaje więcej. Jeżeli byłyby jakieś tam wahania na mostku, ee, bo macałem te, znaczy nie wszystkie, ale rarogi wędrowną macałem po mostku. Mógłbym jeszcze zważyć dodatkowo, to też jest takie sprawdzenie kondycji. Oj, oj, oj. Ale masz. Zjedz sobie. Widzicie, wypluwki leżą, pióra, bo ona pióruje dużo. Wszystkie kurczaki pióruje, jak dostaje. I dlatego jest pełno puchu <laughs> dookoła. Trzeba by to po prostu prze, prze, przedmuchać, przegrabić, ale wszystko przymarza od razu na momencie. Tak więc yy, taką wędrowną, czy tam jakieś bardziej delikatne ptaki, samce na przykład wędrownych, yy, mógłbym dodatkowo zabezpieczyć, nie wiem, schować do skrzynek, do garażu gdzieś stawić, po prostu żeby było zawsze te kilka stopni więcej. Nie minus dwadzieścia, tylko powiedzmy nawet te minus dziesięć do, czy tam nawet zero jakby było, to by było już, już ok. A jakieś tam w ogóle delikatne ptaki, jak nie wiem, pustułki, krogulce, no to na nie bardzo trzeba zwracać uwagę i tu kar- karmienie dwa, trzy razy dziennie nawet. To w zasadzie przy nich jest standard, taki japę. No zawsze się, zawsze się dzieje. Zawsze, zawsze robi chaos, nie?
Przy bardzo małych ptakach, delikatnych, to karmienie trzy, dwa, trzy razy dziennie to standard. No i wtedy zabezpieczamy, nie? Standardowo. Żeby one tam mocno nie marzły, nie? Dobra. Ee, co jeszcze tu dam? cztery, pięć dam tej. Drze japę. Ojej. No to zawsze sieje, sieje ferment, nie? No i mniej więcej tyle, nie? Eee, w następnym odcinku postaram się wam pokazać moje wolierki, jak wybudowałem krok po kroku, eee, jakie materiały i jak ptaki tutaj przytrzymuję, bo to jest nowy, że tak powiem, te, te tegoroczna konstrukcja. No ale to na osobny odcinek, nie? Tak więc co? Eee, kondycja. Ważne, żeby ptaki były wysokiej kondycji. Jeżeli latamy z ptakiem, no to ważymy go codziennie, nie ma problemu. Ale jak w niskiej kondycji by się zdarzyło, że niektóre ptaki latają w niskiej kondycji, to i tak lepiej jest gdzieś tam odstawić tego ptaka, go zwyczajnie karmić dwa trzy dni przed takimi mrozami do pełna, żeby mu podnieść tą kondycję, żeby go tak nie zostawiać ee, na niskiej masie, no bo mogą po prostu nocy nie przeżyć, nie? Tak samo z karmieniem, jeżeli taki powiedzmy, no może nie, no jak tam ma taką wagę lotną, dobrą wagę lotną, nie dechę, ale też nie jakiś tam, no że o żylecie to nie rozmawiałem, bo to na żylecie to w ogóle mało który ptak przeżyje, nie? Jak nie ma w ogóle mięśni na mostku. Ale jakby się zdarzyło, że jakiś ptaka znajdziecie, to na przykład gdzieś tam teraz osłabione ptaki są, wystarczy go pomacać po, po mostku. Takie gdzieś tam rehabilitanci się trafiają, to od razu widać, czy on jest chudy. I taki ptak, jeżeli by dostał od razu jeść bardzo dużo, a ma niską kondycję, to on też nie przeżyje, bo nie będzie miał siły, żeby to strawić. Dodatkowo go te jedzenie jeszcze, jeżeli nie będzie jakieś w miarę ciepłe, tylko takie jak tutaj położę na przykład, to ono się wychładza, to również ochładza, zjadając te mięso, wychładza organizm tego naszego ptaka, dlatego na to też trzeba zwrócić uwagę, nie? No ja nie trzymam swoich ptaków w żylecie, raczej w żadnym momencie, a ty nie, nie pokażesz. Nie, bo on teraz je. Kartonik zje teraz, ja nie, nie, nie przeszkadzać mu. Tak więc z tym karmieniem też trzeba zwracać uwagę. W nocy też raczej Ja już, znaczy jakby było ciepło, to mógłbym teoretycznie też po ciemku dać jeść i tam latarką nawet przyświecić. Bo czasami mi się gdzieś tam zdarza, jak nie zdążę w ciągu dnia, gdzieś jestem na wyjeździe albo coś. No ale zimą, tak jak teraz, przy takim niskim temperaturach, no może to być kłopotliwe wtedy, nie? I mogą ptaki też nie przeżyć, dlatego na to zwrócić uwagę. Wtedy bym na przykład ptaka, jeżeli bym go nie nakarmił w ciągu dnia, to zamiast karmić w nocy, to wziąłbym go do, do domu, do, w domu gdzieś tam, nawet nie do temperatury tam pokojowej, bo to też jest zmiana temperatury minus dwadzieścia, plus dwadzieścia w domu, to też może być niedobre, bo później go z powrotem musimy wystawić na dwór. Nie za bardzo może to stolerować. Dlatego, ale gdzieś tam do piwnicy, do przedpokoju, gdzie jest chociaż taka normalna temperatura, taka koło zera nawet, to czy tam na, trochę na plusie, to już jest naprawdę jest ok. Dobra, ty krzyczysz, krzykaczu. Jeszcze dwa kurczaki mi zostały, nie wiem komu dać. Jeszcze dobra. Te nie, te nie, te nie. Czesiu to sobie zje, miska sobie zjada. Tu mam jeszcze taki pusty boksik. Taką graciarnię zrobiłem na jeszcze jednego ptaka, ale wyszło, że jest graciarnia. Jak to zawsze. A tu mam taki karmiczek zrobiłem, przyniosłem jabłuszko. Jabłuszko położę to. Hopsia. Dla ptaszków. Gdzie by to upchnąć gdzieś? Żeby nie spadło. No nie wiem, dobra. Wrzucę tam do środka. Tam są ziarenki. Słoninka. Tak. O mniejsze ptaszki też trzeba zadbać. A niech krogulec się karmi, nie? Dziki jakiś. Dobra. Ee, to tylko tak. Zimowy odcinek, krótki, szybko, zwięźle na temat. Dobra, pozdrawiam was, do następnego, trzymajcie się, hej. Dobra, robi się coraz zimniej. Wędrowna idzie do skrzynki na noc. Nie ma co ryzykować, najmniej odporny ptaszek. Na mostku ma deskę, tak więc raczej nie powinno nic być, ale zawsze to minus dwadzieścia to jednak tam bardzo niska temperatura. Dobra, ja ci kapturek zdejmę, a ty się nerwujesz. Dobra, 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 hop. Gdzie siedzieć będziesz? No, dzisiaj w skrzynce śpisz. Masz profity, jesteś wędrowna, to wędrowna ma profity.